Jak zawsze przed świętami, także i tym razem z pomocą dla potrzebujących tarnowian wyszło wspólnie z zaprzyjaźnionymi firmami Radio RDN Małopolska. Po raz 38 wystartowała akcja Dzielmy się chlebem. Pomoc jest potrzebna każdego dnia i przez okrągły rok, ale święta to czas wyjątkowy, mówi biskup Wiesław Lechowicz.
Kiedy w sposób taki wyjątkowy chcemy zademonstrować naszą solidarność, zwłaszcza z ludźmi ubogimi, biednymi. Jesteśmy bardzo wdzięczni wszystkim osobom indywidualnym, jak i firmom, które składały w formie pieniężnej, jak i konkretnej w postaci pokarmów dary dla tych osób, które dzisiaj przychodzą i proszą o wsparcie.
Tym razem rozdano blisko 200 paczek, a w nich jak zawsze chleb, ale też wiele innych potrzebnych, zwłaszcza w święta, produktów.
W sumie jest to akcja rzeczywiście obejmująca kilkaset co najmniej rodzin, więc pomoc taka, która jest bardzo potrzebna. Nas bardzo cieszy to, że ci mieszkańcy, te osoby, które przychodzą tutaj do Tarnowa, w Tarnowie, ich na szczęście tak bardzo nie przybywa. Znaczy to jest podobna zawsze grupa, chociaż niestety zdarzają się też nowe osoby, które na przykład straciły pracę, które nagle otrzymały wypowiedzenie i dla nich to jest też taki problem. Przyjść, poprosić o taki dar.
Jak dodaje Mirosław Biedroń, ciągle nie gaśnie w nas potrzeba wspierania innych, którym akurat wiedzie się nieco gorzej. W akcję zaangażowało się wiele firm z Tarnowa i regionu po raz kolejny.
Zostaje mi bardzo mało na życie. No, bardzo ciężko jest. Bardzo mi jest ciężko, no ale.
W wielu wypadkach ta paczka nie pozwoli przetrwać całych świąt, ale najważniejsze, żeby pamiętać.
Oprócz naszej akcji jest mnóstwo innych organizacji, które pomagają. Jest Caritas, są parafialne oddziały Caritas, są inne instytucje, które też pomagają, więc mam nadzieję, że to nie jest nasza tylko cząstka tej pomocy.
Podobną akcję Radio RDN zorganizowało także w Nowym Sączu. Julita Majewska, Tarwizja.